You're my heart, you're my soul. I'll keep it shining everywhere I go. You're my heart, you're my soul. I'll be holding you forever, stay with you together. You're my heart, you're my soul. Yeah, I feel that I love you grow. You're my heart, you're my soul. That's the only thing I really know.
Siema, siema! Z tej strony Krasek i witam was w kolejnym vlogasku. Jak widzicie, e, Władziem i jesteśmy tu u sąsiada, ponieważ bierzemy żmijkę, ponieważ też idziemy po prostu sprzedać naszą pszenicę, co kosiliśmy naszą Vistulą, więc lecimy. Stop! Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zrób to! Spodobał Ci się film, zostaw łapkę w górę oraz komentarz. A teraz oglądaj do końca. Dobra. Jedziemy. Nikt nie je... jedzie! Dobra. Może kierunkowskaz. Dobra. No i fajnie. Zaraz tutaj skręcimy. Dobra. Najpierw trzeba y, tą przyczepę. Jak widzicie. Yy, ojeju, jak jakieś ścinki na kamerze widzę. Chyba od tego, od tego zimna. Czekaj, tu. Bateria się rozładowuje, czy co? Okej. Mieliśmy przyczepę. Tylko burtę trzeba założyć. Okej, burta zatrzaśnięta. Żmijka. Żmijka już stoi.
W, w stodole. Śniegu trochę napadało. Dobra. Teraz trzeba e, załączyć to. I git. Leci sobie na przyczepkę. No i dobra. Jest pełna przyczepa i lecimy do, do Andrzeja. Lecimy, bo Andrzej dzwoni, mówi, ja mam największą cenę, daję dwa złote więcej niż młyn. Ja mówię, dobra, jak dwa złote daję więcej, to jadę. No i pięknie. Droga na skup. Trochę jest długa. Jak się jedzie Władkiem, to trochę długa jest. Chłopie! Nie wyłaź! O, widzimy już skup Andrzeja. Andrzej. Andrzej tu ma. Andrzej chodzi już. Okej. Trzeba tutaj. Andrzej tu, tu. O. Jakieś ma. Trzy przyjechały. Dobra.
Lecimy po następne, a później z Andrzejem się... Ale... Andrzejowi coś chyba z prądem nie działa. Albo coś mu się... Drgawek dostał. Andrzej! Yy, coś... Coś się stało ze szlabanami, Andrzej. Andrzej! A tobie też chyba coś się stało, bo na krótki rękaw chodzisz. Grzeje cię ta fryzurka z tyłu, czy co? No, to ja, Andrzej, Andrzej, ja jeszcze przy, przywiozę jeszcze. Ja z dwie przyczepy, rozumiesz to? To rozliczymy się później, okej? No dobra. Załóż te szybkie okularki i wiesz, o co chodzi. I napraw te szlabany. I ubierz się. Bo ci zmarzną rączki. O, dobra. I, i idziemy. Dobra, lecimy. Chyba teraz to lasem pojedziemy. Z pustą przyczepą. Może nas nie zniesie w lesie. Ale będzie dobrze. Andrzej! Andrzej, ja mówiłem, żebyś szybko okularki założył, ale nie kazałem ci się do podkoszulka ubrać. Powiedziałem, żebyś ubrał coś, a nie się rozebrał. Jeszcze rybaczki założył. Ja pitole, Andrzej. I czemu ty na chustkę na głowę? Ja nie wiem, o co ci chodzi. Andrzej, ale tam osiem tysięcy poproszę. To tyle. Be- dzięki, dzięki Andrzej, ale wiesz, to widzimy się w następnym roku, co? Okej, okej. Cześć, cześć, cześć. Uuu. Miłego morsowania, Andrzej.
No i pięknie, jesteśmy w sylwestrową noc pod remizą, muza gra, jak słyszycie. Mm, no i zaraz dwunasta, zaraz, zaraz będą fajerwerki, więc zobaczymy. Więc zobaczymy. Słyszymy, słyszymy fajerwerki. Ktoś wystrzelił fajerwerki, ale gdzie jest? O! Widzicie? Nad nami fajerwerki. Ale piękne fajerwerki. Wystrzałowo. O! Z remizy. Widzicie? Z remizy lecą fajerwerki. Ale jazda. Happy New Year! Więc co, ja się żegnam. Szczęśliwego nowego roku. Cześć!